Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj mam Wam do zaprezentowania, drodzy widzowie, komiks Batman Rok pierwszy od Franka Millera. Komiks wręcz już także jest kultowy, jeden z najlepszych, jaki ukazał się o Batmanie. Opowiada on mi tak w skrócie o tym, jak Bruce Wayne po dość długiej nieobecności, chyba po 10 latach, wraca do Gotham. No i tam zaczyna swoje początki bycia dopiero Batmanem, poznaje miasto i tak dalej. Komiks ukazał się w obwolucie miękkiej, proszę, i w twardej oprawie. Jak to wygląda? Proszę bardzo. Może otwórzmy. Są tutaj chyba 4 zeszyty. Wstęp od autora. Tutaj już kultowy rysunek, jak rodzice Bruce'a Wayne'a zostali zabici. I rozdział pierwszy. Jest tutaj także inna postać, która zaczyna swoje początki jakby w Gotham, a jest nim nikt inny jak komisarz Gordon, który został wysłany do nowej jednostki. Rysunki są dość już takie dość stare, no bym powiedział. Ale klimat trzyma swój poziom, nadrabia po prostu wszystkim. Też na pewno dużo osób już go widziało, no ale ja także chciałem go zaprezentować. Więc rozdział drugi. Tak jak mówię, rysunki nie są może jakieś rewelacyjne, no ale fabularne nadrabia. Mało w którym komiksie jest tak dobrze opowiedziana fabuła komiksu. Tutaj komisarz Gordon. Już go czytałem chyba ze 3 razy i nadal jestem pod wrażeniem, powiem wam. Rozdział czwarty, chyba już ostatni. Nie jest on zbyt długi, chyba troszeczkę ponad chyba 100 stron. No.
W tym komiksie jeszcze nawet Batman nie ma swojego słynnego Batmobilu. Więc to są jego dopiero początki, jak zaczyna swoją karierę z przestępczością. I to okładka tytułowa. Tu są chyba dodatki, tak. Nawet tego dość sporo jest. Ratyras wręcz dla każdego fana Batmana. Bynajmniej dla mnie. Widzicie, sobie nawet tego całkiem sporo jest, bo przewijam, przewijam i końca nie ma. Ja bardzo lubię właśnie takie dodatki, jak są na końcu. To są takie smaczki. No już tu jest koniec. Tak jest. Posłowie na końcu mamy. No i tak to wygląda. No i tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmiku. Jeśli się podobał, zapraszam do subskrypcji, dodawania komentarzy, czy czytaliście ten komiks, jakie są wasze wrażenia po nim. Dziękuję i do następnego materiału. Cześć!